Teoria martwego internetu zakłada, że większość treści, które dziś widzimy w internecie, jest generowana nie przez ludzi, ale przez boty i sztuczną inteligencję. Tak, przeczytałem wam to z czatu G P T, który na ten moment jeszcze nie zawładnął światem, ale już powoli uczy się, jak przejąć niektóre stanowiska pracy, a czasami nawet szkodzi. Ale nie on sam, a ludzie, którzy generują te gówniane obrazy A I i zaśmiecają nimi internet. W dzisiejszym odcinku spróbuję przewidzieć, jak będzie wyglądał koniec internetu.
Ale on się nigdy nie skończy.
Internet nie musi się skończyć. Może wam po prostu tak obrzydnąć, że już nie będziecie chcieli tutaj wchodzić. Dzisiaj opowiem wam o trzech teoriach, jak może skończyć się internet. Hell no, no zostaw łapkę, no. pięćset lajków zostawcie. No internet może już po prostu nie wytrzymać. W ciągu dwudziestu lat ilość danych w sieci wzrosła niewyobrażalnie, tym bardziej dzisiaj, kiedy mamy zalew rzeczy związanych z A I.
No i co z tego?
Cicho już tam bądź. Jest powiedzenie, że w internecie nic nie ginie. Mam wrażenie, że jednak powoli już ginie. Na przykład, okej, wpiszecie sobie w Google jakieś popularne słowo, na przykład pokazuje się pięćset pięćdziesiąt sześć milionów wyników ze słowem kot.
Kot. Kot.
Ale dziwnym trafem wszystkie kotki kończą się już na dwudziestej stronie. Gdzie jest reszta? O, o, tutaj jest. Albo Google cenzuruje niewygodne kotki, albo stara się oszczędzać miejsce. Bo już jest tyle zdjęć kotków, że nie da rady wam wszystkich pokazać. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku serwis Google powstrzymał jeden z większych ataków DDoS w historii. W jednym momencie cyberprzestępcy byli w stanie wysłać trzysta dziewięćdziesiąt osiem milionów żądań na sekundę. To wyglądało tak, jakby całe Stany Zjednoczone w jednej sekundzie próbowały na przykład wyszukać słowo kot w wyszukiwarce. Atak został powstrzymany zaledwie po dwóch minutach i właśnie mniej stron, które Google pokazuje, może na przykład pomagać w powstrzymywaniu ataków hakerów.
Co ty gadasz za głupoty?
To tylko teoria, ale zastanawiające jest to, czy internet nie jest już czasami nadpisywany. A jeśli tak nie jest, to może wkrótce pęknąć od nadmiaru danych. Tak źle i tak źle. Na szczęście to tylko teoria.
New version of ChatGPT four.
OpenAI, huh? Sounds vaguely familiar.
Możecie nie zdawać sobie z tego sprawy, ale nadal czytam wszystko, co napisał mi chat G P T. Hola hola, ale nadal muszę to redagować, zmieniać, weryfikować, czy nie piszę jakiś bzdur. Ale może w przyszłości będzie wystarczyło tylko to napisać, kliknąć generuj i ludzie będą oglądać same wygenerowane filmy. I tak się też stało. I nie mówię tutaj o tym chłamie, którego wypuścił nasz kochany Patryk Vega, tylko o pełnoprawnym filmie napisanym przez A I. The Last Screenwriter został w całości wyreżyserowany przez sztuczną inteligencję, a aktorzy tam grający robili wszystko, co im A I kazało. Na szczęście zapowiedź filmu wzburzyła ludzi i dzięki temu kino zrezygnowało z premiery tego filmu i trafił on za friko na YouTube'a. Nie wróży to dobrze, moi mili. Warner Bros., Disney czy Netflixy już czyhają...
Sorry, już czyhają, by wymienić nas na boty. Już teraz około czterdzieści procent całego ruchu w internecie to boty. Bot od konsultacji na czacie, bot od zaspokajania waszych oczu. Tak, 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 to było wygenerowane. Całe te konto na Instagramie to jeden wielki fake. I wyobraźcie sobie, że Facebook zamierza wprowadzić boty u siebie, które będą sobie tak opisać z ludźmi. Które co, będą pisać prawdę i tylko jedyną słuszną prawdę? Czy ktoś w mecie zastanawia się nad konsekwencjami tych działań? A może po prostu za długo siedział w metaverse i stracił kontakt z rzeczywistością? Na szczęście wycofali się z tego pomysłu, ale mam wrażenie, że jak go dopracują, to i tak dostaniemy te cuchnące boty.
Cześć, jak jesteś? W porządku, dziękowanie za akceptację, mam nadzieję, że nie przeszkadzam.
Niespoko, jesteś botem?
Ile masz lat?
Ponad dziewięć tysięcy, generalnie transportuję duszę przez międzywymiarowy portal do starożytnych bogów.
Ja jestem dwadzieścia dwa.
A ty co robisz w wolnej chwili?
Jestem pielęgniarką, co właśnie robisz?
Kroję jakąś laskę na organy, a potem wezmę jej duszę.
Jestem sama w pokoju, naga, chcesz zobaczyć mnie?
Nie mam czasu, ta wypatroszona.
Obiecaj, że zostanie to między nami, okej?
A właśnie ci opowiedziałem, że kroję ludzi na organy.
Chyba was nie zaskoczę, mówiąc, że większość z tych botów poluje na wasze pieniądze albo na dane, które później sprzedają korporacjom. Jak tak dalej pójdzie, internet zostanie przejęty przez boty, a ludzie, a ludzie będą tylko obserwować, co tu się odpier... Na początku internet służył tylko do celów wojskowych czy akademickich, ale z momentem udostępnienia go wszystkim oraz po wprowadzeniu systemu domen internetowych umożliwił on totalną komercjalizację i właśnie od tego momentu zaczął się wyścig wielkich korporacji o wpływy w internecie. Ale na drodze stanęło im A I, które zjada wszystko, co było dostępne za darmo w internecie. I tutaj ma początek kolejna teoria. Zakłada ona, że wszystkie większe korporacje zamkną swoje strony z obawy o A I, które wszystko weźmie, przerobi po swojemu i będziemy musieli płacić im za dostęp. Trochę scenariusz jak z Cyberpunka, gdzie firmy staną się jeszcze bardziej niezależne i już nie będą ze sobą konkurować. Będą walczyć o każdego, kto nie wykupił ich abonamentu. Wszędzie będą billboardy z reklamami. Z firm staną się mega korporacjami, które staną się jeszcze większe od samych państw. Będziesz musiał wybrać, czy jesteś Team Arasaka, czy Miltech. Szukałem argumentu za tą teorią i niestety jej nie znalazłem, ale opowiem wam, dlaczego wielkie korporacje i abonamenty to zły pomysł. Jakiś gościu chciał pozwać firmę Disney za to, że jego żona zmarła w wyniku zatrucia się w restauracji na terenie Disneylandu. W toku postępowania Disney próbował oddalić pozew, twierdząc, że skoro gościu subskrybował abonament Disney Plus, to zrzeka się prawa do roszczeń i nie ma prawa pozywać firmy. Kumacie to? Kupujesz abonament, nie masz prawa ich pozywać, nieźle. Ale mam wrażenie, że jeśli serio firmy staną się jeszcze bardziej niezależne i ponad prawem, a subskrypcje i abonamenty jeszcze bardziej powszechne, będziemy mieli przesrane. Kiedyś internet był wolny. Dosłownie wolny. Niewielka ilość reklam sprawiała, że wszystko, co nas otaczało, było prawdziwe. Można było eksplorować i serio zanurzać się w internecie, a teraz? No właśnie, dokąd to wszystko zmierza? Z chęcią poczytam wasze komentarze, a jak jeszcze wam mało, to tutaj macie film o prawdziwym niebezpieczeństwie w sieci. A ja się z wami żegnam. Elu, Benz.